Lubicie lato? Ja też. A ekstremalne upały? Przez wysokie temperatury nasz rynek całkiem opustoszał. Jak przetrwać takie dni? Często schładzać organizm. Spędzać czas wśród zieleni i drzew, które obniżają temperaturę otoczenia. Pić dużo wody, najlepiej kranowianki, która jest ekologiczną, tańszą i zdrową alternatywą dla wody butelkowanej. Długotrwałe przebywanie w wysokich temperaturach może prowadzić do zagrożenia zdrowia i życia ludzi oraz zwierząt. Szczególnie narażone są dzieci, kobiety w ciąży, osoby starsze czy schorowane. Pamiętajmy, ekstremalnie wysokie temperatury są skutkiem zmian klimatu, na które mamy duży wpływ. Pomóżmy sobie i ocalmy losy naszej planety.